Ile razy zastanawiałeś się, dlaczego ktoś odchodzi, mimo że dawałeś z siebie wszystko? Dlaczego relacje, które zaczynają się jak ogień, gasną szybciej niż myślisz? Może sam czujesz, że ciągle udajesz kogoś, żeby zostać pokochanym, a i tak kończysz z poczuciem pustki. Prawda jest taka. Ludzie nie zakochują się w twoim wyglądzie, pieniądzach czy w tym, jak bardzo się starasz. Zakochują się tylko z dwóch powodów. I jeśli ich nie znasz, zawsze będziesz gonić za miłością, która ucieka ci z rąk. Posłuchaj uważnie, bo to, co usłyszysz, może zmienić wszystko. Rozdział pierwszy. Złudzenia miłości. Ludzie często zastanawiają się, dlaczego ktoś się w nich zakochuje. Wielu sądzi, że decydują o tym wygląd, atrakcyjność, sposób mówienia, status materialny, a nawet pozycja społeczna. Te elementy mogą przyciągać uwagę i wywoływać chwilowe zainteresowanie, budzić fascynację lub pociągać na krótką chwilę, lecz nie tworzą trwałej więzi. Pomimo tego wiele osób poświęca całe życie na poprawianie swojego wizerunku, kupowanie nowych rzeczy, osiąganie kolejnych celów, wierząc, że to zapewni im miłość. Wierzą, że jeśli będą wystarczająco atrakcyjni lub posiadający, ktoś pozostanie przy nich na zawsze. Często zapominają, że relacje buduje się nie przez powierzchowne zasoby, lecz przez prawdziwy kontakt między ludźmi, który nie może być kopiowany ani symulowany. Tymczasem wszystko to jest nietrwałe. Wygląd się zmienia, atrakcyjność zanika wraz z upływem czasu, majątek może zostać utracony, a pozycja społeczna może się w każdej chwili odmienić. Jeśli uczucie opiera się wyłącznie na tych powierzchownych aspektach, nie przetrwa. Ludzie często mylą zauroczenie z miłością. Zauroczenie jest szybkie, intensywne, ekscytujące, ale ulotne. Może wzbudzić silne emocje w krótkim czasie, pobudzić wyobraźnię i serce, lecz nie daje fundamentu do budowania relacji, która będzie trwała przez lata. Prawdziwe przyciąganie wymaga czegoś głębszego, czegoś, co nie zależy od zmieniających się warunków zewnętrznych, ani od opinii innych ludzi. To coś niewidocznego, a jednak decydującego. Wewnętrzna jakość, która emanuje z autentycznego ja, niezależnego od chwilowych warunków i zewnętrznych zasobów. Wiele osób wierzy, że miłość polega na tym, by ktoś uzupełnił ich braki lub wypełnił pustkę. W rzeczywistości to zależność, nie miłość. Osoba zależna szuka w partnerze źródła poczucia bezpieczeństwa, potwierdzenia własnej wartości, akceptacji lub sposobu na uniknięcie samotności.
To nie jest prawdziwe uczucie, lecz rodzaj emocjonalnego kredytu, który w końcu wyczerpuje się i prowadzi do frustracji, rozczarowań i konfliktów. Prawdziwa miłość nie opiera się na otrzymywaniu czegoś, lecz na wzajemnym rozpoznaniu, szacunku i autentycznym zrozumieniu. Nie wynika z wyglądu, pieniędzy, wpływów czy innych pozornych zalet. Jest naturalnym rezultatem kontaktu z kimś, kto widzi i akceptuje cię takim, jakim jesteś, i w odpowiedzi sam jest autentyczny i obecny. Źródło trwałego uczucia jest znacznie głębsze niż powierzchowne cechy. Leży w autentycznym spotkaniu dusz, w wzajemnym poczuciu akceptacji i bliskości, które nie wymaga sztucznych dodatków. Przekonania o miłości oparte na powierzchowności są złudne. Piękno przestaje przyciągać, gdy znika nowość i zaskoczenie. Majątek nie chroni przed rozpadem związku, ani nie zapewnia prawdziwego poczucia bliskości. Urok osobisty, dowcip czy błyskotliwość nie zastępują głębokiej więzi, nawet jeśli początkowo budzą fascynację. Wszystko to są dodatki, które mogą przyciągnąć uwagę, lecz nie utrzymają emocjonalnej ani intelektualnej więzi. Z czasem ludzie zauważają, że to, co wydawało się atrakcyjne na początku, nie wystarcza do budowania prawdziwej relacji. Zauroczenie mija, a w jego miejsce pojawia się pytanie, czy naprawdę znam tę osobę? Albo czy mogę być w pełni sobą przy tej osobie? Zauroczenie mija szybko. Na początku ktoś może zachwycać cię wyglądem, sposobem bycia, gestami lub tym, jak sprawia wrażenie doskonałego partnera. Początkowa fascynacja tworzy poczucie wyjątkowości i ekscytacji, lecz gdy upływa czas, blask zanika. Okazuje się, że pozory nie wystarczają do utrzymania relacji. Kostium, który nosimy na zewnątrz, nasze wyuczone zachowania, pozowane uśmiechy, starannie dobrane cechy zewnętrzne, nie jest w stanie zaspokoić głębokich potrzeb emocjonalnych ani intelektualnych. Jeśli relacja opiera się wyłącznie na pozorach, najczęściej kończy się rozczarowaniem, frustracją lub poczuciem pustki. Natomiast te związki, które opierają się na wzajemnym zrozumieniu, szacunku, prawdziwej obecności i autentycznej bliskości, mają realną szansę przetrwać i rozwijać się z czasem, wzmacniając więź i pogłębiając emocjonalną intymność.
Prawdziwa miłość wymaga świadomości i aktywnego zaangażowania w relacje. Nie można jej zdobyć poprzez manipulację wyglądem, osiągnięciami, pieniędzmi czy materialnymi dowodami atrakcyjności. Liczy się konsekwentne pokazywanie swojej autentycznej osoby, umiejętność słuchania i reagowania w sposób szczery, zdolność do bycia obecnym w relacji oraz gotowość do dzielenia się sobą w sposób głęboki i otwarty. Związek oparty na prawdziwej bliskości rozwija się, kiedy obie strony czują, że mogą być sobą, że ich emocje, potrzeby i słabości są akceptowane, a nie oceniane. To poczucie wzajemnej otwartości i bezpieczeństwa pozwala tworzyć więź, która przetrwa próby czasu i nie zniknie wraz z upływem zauroczenia czy zmianami w życiu zewnętrznym. Skup się teraz, bo to, co usłyszysz, może poruszyć w tobie wspomnienia chwil, w których czułeś się odrzucony, niewystarczający, zagubiony. Rozdział drugi. Budzenie życia w sobie. Istnieją tylko dwa kluczowe powody, dla których ktoś naprawdę się w tobie zakochuje. Nie więcej, nie mniej. Zrozumienie ich całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegasz relacje i własną rolę w nich. Kiedy poznasz te powody, przestaniesz marnować czas i energię na udawanie, imponowanie lub dostosowywanie się do oczekiwań innych. Zamiast tego odkryjesz, że prawdziwe przyciąganie wynika z autentycznego bycia sobą i pełnego wykorzystywania własnego potencjału. Te dwa powody są proste, lecz mają ogromne znaczenie. Ich znajomość pozwala budować relacje oparte na rzeczywistej głębi, a nie na powierzchownych strategiach czy chwilowych efektach. Pierwszy powód jest taki. Ludzie zakochują się w tobie, gdy przywracasz im poczucie życia. Większość osób funkcjonuje w codziennej rutynie, wykonuje obowiązki, zmaga się z presją, lękiem i oczekiwaniami społecznymi. Ich dni często stają się powtarzalne, a serce przygasa. Często nie zdają sobie sprawy, że tracą kontakt z tym, co naprawdę daje im satysfakcję i radość. W ich codziennym świecie brakuje świeżości, spontaniczności i lekkości. Spotkanie z kimś, kto jest autentycznie obecny i zaangażowany, przypomina im, że można czuć się naprawdę żywym. To nie oznacza, że ta osoba daje im życie. Po prostu pokazuje, że życie istnieje i że można je przeżywać świadomie, tu i teraz, bez czekania na lepszy moment.
Bycie żywym nie polega na nieustannym podnieceniu, ekstremalnych emocjach, przygodach ani ryzykownych zachowaniach. Nie chodzi o pogoń za kolejną dawką wrażeń. Oznacza pełną obecność w tym, co dzieje się w danej chwili. Osoba w pełni obecna skupia uwagę na tym, co robi, reaguje naturalnie i w sposób autentyczny, zamiast udawać lub kalkulować. Dzieci, które bawią się bez zahamowań, muzycy całkowicie pochłonięci tworzeniem, osoby w pełni zanurzone w rozmowie, wszyscy emanują tym rodzajem energii. Ich obecność sprawia, że inni również stają się bardziej otwarci, bardziej spontaniczni, bardziej prawdziwi. Kiedy sam wchodzisz w tę pełną obecność, inni ją odbierają i zaczynają odczuwać większą intensywność własnego życia. Energia, którą emanujesz, działa jak katalizator. Ludzie przyciągają się do niej instynktownie, bo budzi w nich zapomniane uczucia i przypomina o tym, co naprawdę liczy się w życiu. Nie chodzi tu o wygląd, status czy umiejętności. Chodzi o zdolność do bycia obecnym, autentycznym i świadomym siebie. Kiedy ktoś doświadcza twojej obecności w pełni, zaczyna odczuwać życie w bardziej wyraźny sposób. Ich dni, które dotąd wydawały się przewidywalne i puste, nabierają barw, sensu i głębi. Relacje, które wcześniej były powierzchowne, stają się pełniejsze, bo zaczynają odczuwać prawdziwe połączenie. Bycie żywym w obecności innych to także umiejętność wyrażania szczerego entuzjazmu, śmiechu, ciekawości i wrażliwości. To pozwolenie sobie na spontaniczność, na reagowanie bez masek i kalkulacji. Ludzie pragną takich doświadczeń, bo większość z nich na co dzień chowa się za fasadą, tłumi emocje i ukrywa to, co naprawdę czuje. Twoja autentyczność daje im przyzwolenie, by również odważyli się być sobą. To właśnie wtedy zakochują się nie w wizerunku, lecz w tym, że w twojej obecności odzyskują własną autentyczność. Pierwszy powód miłości nie jest zależny od sukcesów, majątku ani atrakcyjności fizycznej. Wynika z tego, że w twojej obecności inni odzyskują kontakt z własnym życiem, z własnymi emocjami i możliwościami. Czują się dzięki temu bardziej pewni siebie, bardziej świadomi, bardziej otwarci na doświadczanie świata. Nagle rzeczy zwyczajne zaczynają wydawać się niezwykłe. Rozmowa nabiera głębi. Codzienność staje się pełna znaczeń, a chwile, które dawniej umykały, teraz zostają zapamiętane. To poczucie intensyfikacji życia sprawia, że zaczynają cię naprawdę doceniać i darzyć uczuciem, które ma realną szansę przetrwać, bo nie wynika z iluzji, lecz z prawdziwego przeżywania. Dziękuję, że nadal jesteś i nie uciekasz, choć być może coś w tobie drży, ze strachu przed odkryciem, że miłość zaczyna się od ciebie samego.
Rozdział 3. Sanktuarium domu. Samo emanowanie życiem nie wystarcza, by utrzymać trwałą relację. Związki oparte wyłącznie na pasji są niestabilne i krótkotrwałe. Początkowy entuzjazm przyciąga uwagę, ale szybko słabnie, jeśli nie towarzyszy mu poczucie bezpieczeństwa, stabilności i zaufania. Iskra może być intensywna i przyciągająca, jednak bez solidnej podstawy nie utrzyma się w czasie. Relacja oparta jedynie na ekscytacji łatwo ulega wypaleniu, a ludzie zaczynają czuć pustkę, mimo że początkowe uczucia były silne. Drugi powód, dla którego ktoś naprawdę się w tobie zakochuje, jest związany z poczuciem bezpieczeństwa i komfortu emocjonalnego. Ludzie angażują się w relacje, gdy mogą przy tobie być autentyczni. Mogą odłożyć zewnętrzne maski, przestać udawać i nie próbować nieustannie imponować. W twojej obecności nie muszą się bronić ani kontrolować, co daje im poczucie spokoju i komfortu. To poczucie bezpieczeństwa sprawia, że czują się swobodnie i mogą w pełni uczestniczyć w relacji bez obawy przed oceną lub odrzuceniem. Takie poczucie jest rzadkie i dlatego tak wartościowe. Większość ludzi w codziennym życiu nosi maski i pozostaje w stanie czujności. Na co dzień muszą ukrywać swoje słabości, obawy i prawdziwe emocje, aby funkcjonować w pracy, w rodzinie czy wśród znajomych. Kiedy przy tobie czują się swobodnie i mogą być sobą, zyskują możliwość odpoczynku, relaksu i prawdziwego kontaktu z samym sobą. To poczucie bycia w domu oznacza, że mogą otwarcie pokazać swoje wady, a mimo to czuć się akceptowanymi i zrozumianymi. To poczucie bezpieczeństwa daje możliwość prawdziwej bliskości i zaufania. Zakochanie w tej sytuacji nie wynika z powierzchownych cech, urody ani statusu. Wynika z wolności i komfortu, które im oferujesz. Tworzysz środowisko, w którym inni mogą odczuwać spokój, pewność siebie i akceptację. Dzięki temu relacje mają solidne podstawy, które pozwalają przetrwać trudniejsze chwile i budować więź opartą na zaufaniu. Ludzie pozostają przy tobie, bo czują się w twojej obecności bezpiecznie i mogą być prawdziwi. Pierwszy powód miłości to energia i życie, które wzbudzasz w innych. Sprawiasz, że czują się bardziej świadomi, pełni życia i obecni w danej chwili. Drugi powód to poczucie bezpieczeństwa i spokoju, możliwość bycia sobą bez maski i obawy przed odrzuceniem. Każdy z tych elementów samodzielnie jest niewystarczający. Bez energii relacja staje się monotonna i przewidywalna. Bez bezpieczeństwa poczucie życia szybko gaśnie i nie tworzy trwałej więzi.
Połączenie tych dwóch elementów tworzy równowagę, która podtrzymuje prawdziwą miłość. W twojej obecności ktoś może czuć się zarówno pobudzony, jak i spokojny. Może doświadczać ekscytacji i komfortu jednocześnie. Zostają przy tobie, wracają i angażują się nie z powodu wyglądu, majątku czy uroku, lecz dlatego, że dzięki tobie odczuwają życie w pełni i jednocześnie znajdują w tobie wytchnienie. To poczucie energii połączone z bezpieczeństwem buduje więź, która przetrwa próbę czasu i staje się fundamentem trwałych relacji. Poproszę cię, żebyś został teraz w maksymalnym skupieniu, by nie przeoczyć istoty tego, co zostanie ci przekazane w ostatnim rozdziale. Rozdział 4. Ucieleśnianie miłości. Wielu ludzi nie rozumie, że prawdziwa miłość wymaga równowagi między dwoma fundamentalnymi elementami: energią życia i poczuciem bezpieczeństwa. Nie wystarczy być ekscytującym, intrygującym lub pełnym pasji, by ktoś pozostał przy tobie na długo. Nie wystarczy zapewniać komfortu, stabilności lub wygody, by druga osoba nie odeszła. Relacje oparte wyłącznie na jednym z tych elementów są niestabilne, łatwo ulegają kryzysom i wypalają się. Sama pasja wywołuje intensywne emocje, ale bez solidnego fundamentu prowadzi do napięć, rozczarowań i utraty zaangażowania. Samo poczucie bezpieczeństwa daje wygodę, lecz nie pobudza do głębokiego przywiązania ani nie generuje autentycznej bliskości. Miłość wymaga świadomego i konsekwentnego łączenia tych dwóch elementów. Potrzebna jest równowaga między życiem a poczuciem domu, między energią a spokojem, między pobudzeniem a stabilnością. Kiedy wnosisz oba aspekty do relacji, inni nie przyciągają się do powierzchownych efektów, wyglądu, statusu, osiągnięć, lecz do prawdziwej, autentycznej wartości, którą reprezentujesz. Dzięki temu więź staje się głęboka i trwała, a relacja nie opiera się na chwilowych emocjach ani tymczasowych korzyściach. Złudzenia miłości próbują naśladować tę równowagę. Wygląd i atrakcyjność mają imitować życie, a bogactwo, pozycja społeczna czy komfort mają imitować bezpieczeństwo. W praktyce takie działania zawodzą. Wygląd może przyciągać uwagę, lecz nie utrzymuje trwałego zaangażowania. Majątek lub pozycja mogą zapewniać komfort, lecz bez autentycznego kontaktu i prawdziwej akceptacji pozostają puste i nie tworzą więzi.
Ludzie szybko dostrzegają, że te powierzchowne cechy nie zastępują obecności, autentyczności ani bliskości emocjonalnej. Prawdziwe życie wyraża się w obecności i pełnym zaangażowaniu w każdą chwilę. Oznacza skupienie na tym, co dzieje się teraz, zamiast odrywania uwagi na wyobrażenia, oczekiwania czy pozory. Prawdziwy dom natomiast tworzy przestrzeń, w której ludzie mogą być sobą, nie obawiając się oceny, krytyki ani odrzucenia. Aby wzbudzać życie w innych, najpierw sam musisz być w pełni świadomy siebie, obecny i zaangażowany w swoje własne życie. Aby tworzyć poczucie domu dla innych, musisz najpierw czuć się bezpiecznie, pewnie i komfortowo w swojej własnej przestrzeni. Oba te elementy wymagają pracy nad sobą, samodyscypliny, uważności i konsekwencji w codziennym funkcjonowaniu. Najbardziej kochani ludzie nie są doskonali. Nie udają, nie manipulują, ani nie wymagają udawania od innych. Łączą w sobie energię i spokój, życie i bezpieczeństwo, pobudzenie i stabilność. W ich obecności inni czują się zarówno żywi, jak i spokojni, pobudzeni i ugruntowani. Zakochują się nie w złudzeniach ani powierzchownych cechach, lecz w prawdzie, którą ci ludzie wnoszą do relacji. Ich obecność sama w sobie jest źródłem komfortu, poczucia bezpieczeństwa i głębokiego zaangażowania. Wszystko inne w relacjach jest dodatkiem. Prawdziwa miłość przetrwa tylko wtedy, gdy ucieleśniasz zarówno ogień życia, jak i poczucie domu. Żyj świadomie, dbaj o swoją energię, odpoczywaj i rozwijaj poczucie własnego bezpieczeństwa. Pracuj nad sobą tak, by w pełni emanować obecnością i jednocześnie oferować przestrzeń do odpoczynku i autentyczności. Kiedy osiągniesz tę równowagę, twoja obecność naturalnie wzbudza życie i daje poczucie domu innym. Miłość pojawia się spontanicznie, powraca i staje się trwała. Ludzie, którzy odnajdują taką miłość, dostrzegają w tobie to, czego od dawna szukali. Prawdę, autentyczność, stabilność i poczucie komfortu. Widzą w tobie źródło energii, które ich wzmacnia i przestrzeń, w której mogą się zrelaksować i być sobą. Ta kombinacja, witalność życia i poczucie bezpieczeństwa, tworzy fundament głębokich, trwałych i satysfakcjonujących relacji, w których miłość nie jest przymusem ani wynikiem kalkulacji, lecz naturalnym efektem obecności i autentyczności.
Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, by nie przegapić żadnych wyjątkowych treści, które tworzymy z pasją i sercem. Dołącz do naszej społeczności i bądź zawsze na bieżąco z inspirującymi materiałami. A teraz wystarczy kliknąć w miniaturę filmu na środku ekranu, by odkryć kolejny fascynujący materiał przygotowany specjalnie dla Ciebie.